Dziękuję, że dyrygujesz moim chórem, Bójko. Ostatnio jest gorzej z moim łokciem dyrygenta.
Nie ma problemu, maestro. Okej, i co dalej? Dostarczyć 27 ciast do szkoły dla klaunów. Ciężko brać tych gości na poważnie.
Ty!
Brawurka? A ty co tutaj robisz?
Nie! Mów, co ty tutaj robisz!
Nie mam czasu na to, żeby znowu zadać ci to pytanie. Obiecałam, że wykonam wszystkie zadania z listy.
Obiecałaś? Pamiętasz, że obiecałaś coś komuś, na kim najbardziej powinno ci zależeć, ale ta osoba właśnie w tej chwili ryczy w domu?
Mówisz o profesorze?
Nie! O bajce!
O nie! Projekt bajki na geografię! Zapomniałam!
Właśnie, zapomniałaś. I ja musiałam jej pomóc.
Ty?
Siostro, weź się nie stresuj. Projekt nie przemieni się w krwiożerczego potwora. O, jednak się przemienił.
I co narobiłaś?
A ja wiem, postawiłam kilka drzewek i zasypałam to piankami.
Rozpuszczonymi piankami? Dodałaś rozpuszczoną masę piankową, żeby stworzyć makietę biomu?
Tylko troszkę.
To ty nie wiesz, że to wywołuje reakcję z plastikiem?
Jasne! Nie, nie, nie wiem.
Bianku! <laughs> Wracaj do mnie! <laughs>
Bajko, wszystko w porządku?
Nie, nic już nie jest w porządku, a to przez ciebie! Mój projekt w ogóle nie wygląda jak ten na pudełku. <laughs>
Nie martw się, Bajko! Za chwilę się wszystkim zajmę! Rzut jajkami! Wow! Siła uderzenia zależy nie tylko od prędkości, z jaką jajko zostało rzucone, ale też od materiału, na który owo jajko upada.
Co ty tam gadasz?
Mówię, że to wszystko twoja wina!
Założę się, że zawalę ten projekt.
Nie zawalisz!
Bójko, przestań! Teraz tym bardziej nie wygląda jak na pudełku. <laughs>
Bajko, przepraszam cię. Nie dotrzymałam danej obietnicy. Nie było mnie, gdy mnie potrzebowałaś. Ale teraz już z tobą jestem. Razem zajmijmy się tym projektem.
Poważnie?
Mam pytanko. Powiedz, co jest w tajdze?
Drzewa?
Właśnie. Co jeszcze znajdziesz w tajdze?
Rzeki! Jest i gleba!
A na koniec potrzebujemy...
Całe mnóstwo śniegu! Podsumowując, tajga jest największym biomem na świecie. Można znaleźć w niej duże pokłady węgla i jest domem myszołowa włochatego, który ma charakterystyczny okrzyk ka, ka, ka!
Bajko, jeszcze nigdy nie widziałam takiego interaktywnego projektu z geografii. Szóstka z plusem.
Nie zrobiłabym tego projektu, gdyby nie pomoc Bójki.
Nie ma problemu.
Jejku, a mnie nie należą się podziękowania? No bo w końcu to ja przemieniłam twoją makietę biomu w potwora.
Rar.
Bójko, pan Nakin mówi, że biom nie może zostać na szkolnym parkingu.
Rar.
Zajmę się tym.